Siemano! Z tej strony Metalowy i witam was w kolejnym odcinku, jakże dla mnie wyjątkowym, na serwerze Hardcore S K K F A. A dlaczego ten odcinek jest taki wyjątkowy, możecie się przekonać już po samym widoku tego tutaj u góry z napisem Ender Dragon, tak jest! Będzie nowa mapa na serwerze, bo wychodzi Minecraft jeden kropka pięć. Dla nieogarniętych tutaj macie zbrojkę darmową, pro czwóreczka, ładny mieczyk. O, tutaj ludzie rozdają wszystko ładnie. Możemy się nawalać ile się chcemy. A mogę wam ujawnić mojego Ender Chesta już. Mam tutaj jeszcze ten secik i jakieś tam różne śmieci. I co? I dopiero jakieś, jakąś minutę temu stworzyli tego właśnie Ender Dragona. Możecie zobaczyć. Nether jest wyłączony, a przynajmniej nie ma tutaj portalu. Eee, taka jeszcze informacja na początku. Testuję nowy program do nagrywania dźwięku, więc jeśli będzie trochę gorsza albo lepsza jakość, to bardzo przepraszam. I mamy tutaj Ender Dragona! Lata, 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 ale czy my się chcemy dzisiaj nawalać Ender Dragonem, to nie wiem. <laughs> Ale może, może być nawet całkiem spoko. Yy, I co chcę tutaj na razie sobie wziąć? No, chodź tu. Jedzonko, jedzoneczko. O, i mamy smoka, smoka. Szkoda tylko, że nie mam łuku i strzał, bo moglibyśmy go sobie tutaj ponawalać. Ale i tak go rozwalą pewnie. No jasne. Dobra, ale, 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 co ja chcę w tej chwili zrobić? O Boże. Co ja chcę w tej chwili? Jest ten? Nie, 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 bo tutaj ten, no, to jest pułapka. <laughs> E, ogólnie u Irolla na kanale Server Hardcore pojawił się film, wszystko opowiadający. No co tu się dzieje? Coś nawalać? Nie. Można coś tutaj robić. No to już jest ten? Czemu tutaj ogólnie wszystko można już się nawalać? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja muszę to ogarnąć. Co tu się dzieje w ogóle? Potka w ryj. Aha, rozumiem. Czas swoje szczęście, naciśnij guzik. Rozumiem. Albo cię podpala, albo cię healuje, albo coś. Ale dobra. E, tu na razie nic nie ma. Jakaś skrzynka. Co tu jest? Jakieś nowe w ogóle lokacje. Nie byłem tu jeszcze. Pomnik, coś tam. Jakiś... Jakieś potki rzucają. Będą lać niedługo. O, tu już jest, kurczę. Patrzcie. O, bloki żelazne.
Okej. Można się to już nawalać? To potki tylko mi tutaj. Można chyba. Słuchajcie, nawalamy się! Nawalamy, nawalamy, nawalamy! Bierzemy tutaj tego, o, o, o tego Irona bierzemy, bierzemy go. Dawajcie, dawajcie, bierzemy go tutaj, zaraz go tutaj. O! Chyba się lognął, ale jeszcze jedna informacja. Nie ma banów, nie ma banów za zginięcie, można się lać teraz ile się chce. Nie ma banów. O, mordę S K F tutaj zrobił. Nie ma banów. Jest okej, w miarę. O, tutaj się leją, zaraz pomogę temu gościowi, tutaj tego podpalę, podpalimy, zaraz go tutaj zaciupiemy sobie, jak tutaj... Hopa, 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 hopa. Pełna kontrolka, co nie? O, lawę nam tu wylał! Uuu. O, coś tam się chyba rozwaliło. Ha, mamy go! Bardzo dobrze. Widzicie? Rozwaliliśmy typa. I lawę wylewają. Myślę, że to im pomoże. O, kurde, chyba pomoże trochę. Chyba im trochę pomoże, bo tutaj koleś nas zaraz zaciupie. Uhuhu, uuu. Padliśmy. <laughs> Ale dobra. Mamy jeszcze ten secik. To jest odcinek taki czysto rozrywkowy, bo codziennie mogę tutaj sobie brać tego seta raz dziennie. Eee, no. No i co? I pójdziemy jeszcze raz się ponawalać. No, Ender Dragon ciągle tyle samo życia ma, nikt go nie bije. Dziwne, dziwne. O, łuk, łuk, łuk dostałem. Power Flame, uuu. Jeszcze strzały jakby nam dali, to by w ogóle było super. Ekstra by było, gdybyśmy mieli strzały do tego. Eee, dobra. Idziemy się jeszcze tutaj ponawalać, słuchajcie. Idziemy, idziemy teraz w tą stronę. Może tutaj też będzie jakieś w miarę, słuchajcie, dobre miejsce. O, tutaj jakiś koleś już idzie z diaksem. Tutaj jest granica spawnu, jak dobrze chyba wiecie. No i tutaj już nic nie widzę. Pójdziemy sobie wzdłuż tej granicy, może ktoś tam się tutaj e, nawinie pod miecz. Jakbym wciągał nos, to przepraszam, ale znowu czuję chorobę, że tak powiem. E, z powodu takiego, że <laughs> piłem kolę, a miałem podrażnione gardło. Tak. Okej, jesteśmy... Co się w ogóle dzieje? O, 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 tutaj się nawalają panowie, chłopcy. O, potki rzucają. Potki rzucają. O, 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 patrzcie, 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 patrzcie. Dobra, wyjdziemy sobie na razie, wyjdziemy sobie. Zjemy.
Zjemy sobie, pójdziemy sobie, tylko się ugasimy, trochę życia nam się odnowi. Dawajcie na niego, tutaj trochę go pociśniemy. Nie damy się na razie, nie możemy tak szybko skończyć tego odcinka, nie. Nie, do wody sobie wlecę. Się ugaszę. Co i... Ten jest tutaj już na spawnie. Na razie. Nawalanka, nawalanka. Czemu tu jest w ogóle taki czysty ten teren? Oni czyścili mapę, czy ja? Ja nie wiem. Nie było mnie ostatnio, byłem tylko po zbrojkę. To jest róg spawnu. Znaczy granicy mapy. Teraz sobie pójdziemy tu do nich i ich tutaj ponawalamy trochę. Najwyżej oni nas ponawalają też. Do wody. Come on, come on, come on, come on. Uuu, Dawaj, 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 dawaj go. Nie damy się rozwalić. Mamy dwa serca, kurde, dwa serduszka. Trochę się odsuniemy tutaj. Ło, kurde, jakie tu budowy. Nie było tego ostatnio. On jest w wodzie, on, ja mam przewagę teraz. O, już nie, już nie, fuck. Aaaa! <laughs> A jednak. Dobra. Eee, to był odcinek taki organizacyjno, wiecie, nawalankowy. I co? Jeśli wam się podobało, następny odcinek będzie albo jeszcze z nawalanki, albo już z nowej mapy. Jeśli wam się podobało, oj, jeśli wam się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Na razie i do usłyszenia. Pa!